Cześć! Jestem Gabriel, a to jest sklep Greenbike i serwis Greenbike. Dzisiaj pokażę Wam 10 różnic pomiędzy rowerami zjazdowymi a rowerami do enduro. Pytacie dlaczego? To proste. Jako doradcy dostrzegamy deficyt tej wiedzy u naszych klientów. Bardzo często osoby, które chcą jeździć enduro, pytają nas o dostępność rowerów do zjazdu, a te osoby, które szukają zjazdówki, często rozglądają się wśród rowerów enduro. Do dzisiejszego porównania posłużą nam dwie świetne furki. Reprezentantem enduro jest hiszpańska Orbea Rallon, model MLTD. Reprezentantem zjazdówek polski NS Bikes Fuzz 29.1. Jeżeli jest Ci znany temat Red Bull Rampage i nazwisko Godziek, to to jest ta maszyna. Pierwsza różnica to skok zawieszenia. Zjazdówka to 200 mm z przodu i 190 mm z tyłu. Większy skok to większy potencjał do tłumienia nierówności. W tym wypadku raczej mowa o zjazdach po kamieniach wielkości telewizorów lub lodówek. Enduro to 170 mm z przodu i 160 mm z tyłu. Druga różnica to kąt główki i podsiodłówki. W zjazdówce mamy 63 stopnie na główce i 72 stopnie na podsiodłówce. W rowerze enduro 64 stopnie na główce i 77 stopni na podsiodłówce. W dużym skrócie, im większe wartości tych kątów, tym łatwiej na podjazdach. Im mniejsze, tym rower lepiej zachowuje się na szybkich zjazdach. Trzecia różnica to baza kół i reach. Ten fus jest wielki. On ma ponad 1300 mm bazę kół. Sprawdźmy to dla enduro. 1280 mm. Im większa baza kół, tym stabilniejszy rower na szybszych zjazdach. Czwarta różnica to napęd. Napęd roweru determinuje jego przeznaczenie. Jeżeli przełożenie jest twarde, to więcej siły musisz włożyć na podjazdach. W zjazdówce krótka korba i 36 zębów na zębatce. Z tyłu 7 biegów i kaseta 1125. W rowerze enduro korba jest dłuższa, zębatka ma 32 zęby, kaseta 12 biegów w rozstawie 1051. Piątą różnicą są tarcze hamulcowe, a raczej ich średnica. Im większa średnica tarczy, im większa jest tarcza i czasem grubsza, tym sprawność układu hamulcowego jest większa. W prezentowanym NS-ie tarcze hamulcowe to klasycznie 200-200, przód, tył 200 mm. W tej hiszpańskiej Orbei z przodu mamy 200 mm, a z tyłu 180. Jak już jesteśmy przy kołach, to jest to szósta różnica.
W rowerze zjazdowym, tym konkretnie NS-ie, szerokość obręczy to 35 mm. W rowerze enduro 33,5. Siódma różnica to komponenty i dodatki. Zjazdówka to rower, który tak naprawdę nie potrzebuje niczego dodatkowo do jazdy. W większości wypadków jedynym dodatkiem jest napinacz łańcucha. Natomiast w rowerze enduro znajdziemy mnóstwo fajnych dodatków. Bardzo popularnym jest regulowany wspornik siodła, tajemne schowki na posiłki. Ten kluczyk jest ukryty tutaj w ramie. Patrzcie. Rowery enduro projektowane są tak, aby umożliwić jazdę zarówno w dół, jak i w górę, przy zachowaniu pełnej efektywności przy każdym z tych kierunków. Zjazdówka, jak sama nazwa wskazuje, to rower przeznaczony do jazdy w dół. Jakość użytych do budowy komponentów, kinematyka zawieszenia, geometria ramy, te wszystkie parametry determinują przeznaczenie roweru. Dziewiąta różnica to temat tabu wśród doradców, czyli wykluczenia gwarancyjne. Niekiedy rowery zjazdowe nie są objęte dożywotnią gwarancją na ramy. Rowery enduro już tak. Dziesiąta różnica to waga. Waga rowerów na pewno się będzie różnić. Sprawdźmy, jak będzie w tym wypadku. Waga zjazdówki to 17,42 kg bez pedałów. Waga enduro 14,93 bez pedałów. Waga zestawu kół do enduro to 5 kg i 15 deko. Jest to zestaw z tarczami, kasetą, oponami i dętkami. Waga kół w zjazdówce to 6 kg i 16 deko. Jest to waga z tarczami, siedmiorzędową kasetą, oponami i dętkami w środku.